Rozdział 27. O bytowaniu i świadomości i o obojga tych rzeczy miłowaniu. Jakąś przyrodzoną siłą miłe jest człowiekowi samo istnienie i wskutek tego nawet ludzie nieszczęśliwi nie chcieliby umierać, a choć sami odczuwają los swój nieszczęsny, radzi by raczej nieszczęścia się pozbyć, niż sami się usunąć. Gdyby nawet ludziom najnieszczęśliwszym, którzy i sami za takich się mają i rzeczywiście są najnieszczęśliwsi, których nie tylko ludzie mądrzy jako głupich mieliby za nieszczęsnych, ale i ludzie, co siebie za szczęśliwych mają, ich by za nieszczęśliwych mieli jako nędzarzy i żebraków. Gdyby więc takim ludziom dał ktoś nieśmiertelność z tym, żeby też i ich los tak nieszczęsny nieśmiertelnie trwał, i gdyby im jednocześnie obwieszczono, że jeśli nie chcą w tak nieszczęsnej doli na zawsze przebywać, to przestaną istnieć zupełnie, szczezną raz na zawsze. Wtedy to z największą radością wybraliby zostać tak, jak są, niż zupełnie przestać istnieć. Taki niewątpliwy ich wybór świadczy o tym, cośmy powiedzieli. Dlaczegoż bowiem lękają się śmierci i wolą raczej żyć w takim nieszczęściu, niż kres mu położyć przez śmierć? Jedynie dlatego, jak się okazuje, że natura unika niebytu. Dlatego też właśnie ludzie owi, dowiedziawszy się, że umrzeć mają, pragną jak gdyby nie wiem jakiego dobrodziejstwa i miłosierdzia, żeby choć trochę dłużej żyć mogli w tej niedoli swojej i nieco później umrzeć. I dlatego bez wahania oświadczają, że z wdzięcznością wybiorą nieśmiertelność, choćby nawet taką, że w niej bez końca narzędziami zostaną. Ba, nie dosyć tego. Wszystkie stworzenia nierozumne, nieobdarzone przecież władzą myślenia o tych rzeczach, od największych potworów do najmniejszych robaczków, czyż nie okazują, że chcą istnieć i dlatego unikają swej zguby wszelkimi ruchami, na jakie tylko się zdobyć mogą? I nie dosyć tego, drzewa i krzewy wszelkie, nie mogące okazać żadnym ruchem unikania swej zguby, czyż aby wydać na świat swój bezpieczny pień czy łodygę, nie zapuszczają jednocześnie korzeni w ziemię, by przez nie ciągnąć pokarm i tak swój byt utrzymać? Wreszcie i ciała, nie tylko żadnego czucia nie mające, ale też nawet żadnej siły rozrodczej, tak jednakże albo się wznoszą ku górze, albo najniżej schodzą, albo się pośrodku ważą, żeby swoją treść, w której podług natury istnieć mogą, zachować. A jak znowu dalece natura ludzka miłuje świadomość prawdy, a nienawidzi złudy, można choćby z tego wyrozumieć, że każdy woli nawet płakać przy zdrowym rozumie, niż się w obłąkaniu cieszyć.
Tej wielkiej i dziwnej mocy żadne żyjące i śmiertelne stworzenie nie posiada oprócz człowieka. Jakkolwiek wiele spośród tamtych stworzeń posiada silniejszy zmysł wzroku do widzenia światła cielesnego, dosięgnąć jednak one nie mogą owego niecielesnego światła, którym promienieje niejako myśl nasza, byśmy o tych wszystkich rzeczach dobrze sądzić mogli. Bo na ile to światło posiądziemy, na tyle sądzić potrafimy. Jednakże w zmysłach zwierząt nierozumnych, choć nie ma z pewnością wiedzy, czyli świadomości, jak pewne podobieństwo wiedzy, bo co do innych rzeczy cielesnych, to te nie dlatego nazywają się zmysłowe, że wrażenia zmysłowe otrzymują, sentiunt, lecz są same pod zmysły podpadają. Pomiędzy tymi drzewa mają o tyle coś podobnego do zmysłów, że się karmią i rodzą. I te, i wszystkie inne twory cielesne mają ukryte w naturze przyczyny, lecz kształty swoje, przez które widzialna budowa tego świata kształtna jest, pozwalają wyczuwać zmysłami, jak gdyby zamiast tego, iż same poznawać nie mogą, chciały niejako dla innych stawać się poznawalnymi. My zaś te rzeczy zmysłem ciała chwytamy, ale sądzimy o nich nie zmysłem ciała, ponieważ posiadamy inny zmysł, zmysł człowieka wewnętrznego, stokroć szlachetniejszy od zmysłu ciała, i tym to zmysłem odczuwamy, co dobre i co złe. Dobre we wdzięku duchowym, złe w braku tego wdzięku. Do spełniania czynności tego zmysłu nie używamy ani czułości źrenicy, ani otworu usznego, ani wrażliwych na woń nozdrzy, ani smaku uczucia w jamie ustnej, ani żadnego dotknięcia cielesnego. Przez ów zmysł ja jestem pewien, że jestem i że o tym wiem, że jestem. Przez ów zmysł ja miłuję to, iż jestem, i to, że wiem o tym, i również pewien jestem tego, że miłuję.